Okej, także witam wszystkich bardzo serdecznie w tej um, pogadance o omówieniu czterdziestego pierwszego odcinka Dragon Ball Super. I no kurde, po tym odcinku tak dostałem takiego porządnego um, liścia w twarz, żeby pamiętać, że Dragon Ball Super może się zmienić w każdym dowolnym odcinku na to, czego nie chcemy, na um, strasznie statyczne odcinki, strasznie nic nie wnoszące odcinki. Bo właśnie takim bodajże odcinkiem był czterdziesty pierwszy, mało wnosił i był mega, ale to mega statyczny, a mega statyczny odcinek um, w takim punkcie jak teraz był w Dragon Ball, no to jest złe, to jest, to jest niestety trochę złe. No ale wspomnieć trzeba, tutaj popatrzę sobie w swoje notatki, bo akurat do czterdziestego nie zrobiłem za dużych notatek i to może było widać, że taki średnio przygotowany, ale tutaj już trochę lepsze notatki, więc spoko. Zacznijmy więc od Toie Animation, które znowu się coś zrąbało u nich. No ja nie rozumiem, mieć taki łatwy odcinek, nie? E, mega statyczny i nie dopracować go, no moim zdaniem on był słabo dopracowany. Może to dlatego, że oni tak myśleli, że a spoko, ten odcinek jest mocno statyczny, nic się tam wielkiego nie dzieje, ruchów jest mało, easy, zrobimy go spokojnie, tam jeden skośny oki, drugi skośny oki, niech se nad tym siedzi, a reszta drużyny, która yy, teamu, która rysuje normalnie, tam do, do tego, czy tam animuje, nie rysuje, animuje. E, niech se idzie na przerwę, tam kawę, oni sobie w dwójkę poradzą, to jest tylko taki prosty odcinek. No i tak to wyglądało, no akurat z moich oczu. Nie wiem, może mam jakieś dziwne oczy, albo moje wyobrażenia o animacji w tym odcinku są jakieś felerne. Może tak, może nie. Napiszcie, co o tym sądzicie wy. Może ktoś się bardziej zna na animacji ode mnie, no na pewno. Ja takim trochę laikiem czasami jestem. Ale o, dobry temat to jest do poruszenia, to jest w ogóle znowu Monaka. Temat totalny w tej serii Dragon Ball. Mi się zdaje, że Monaka to jest taka typowo postać um, w nie, w, naniesiona przez y, Akira Toriyamę, Toriyamę, bo widać to tam właśnie takie stuprocentowe stare Dragon Ball, że to jest taka mm, nijaka jakby postać na początku, później jest niby hypowana, że on jest mega, mega mocarny A później na mega, mega fajtłapę, a teraz się znowu pokazuje, że on jest w miarę ogarnięty, tylko po prostu on był przestraszony, że on miał walczyć z kimś. A tak naprawdę to on jest w miarę tam mądry. No, tam um, Whisowi nawet podpowiedział, że e, kiedy szukali tej siódmej kuli, um, że trzeba to zobaczyć tak z perspektywy trzeciej osoby, coś w tym stylu. Także to nie jest głupia postać i mam nadzieję, że w następnych odcinkach będzie ona bardziej mm, opisywana i bardziej nabierze takiego kolorytu. I to było fajne. Ale co, wreszcie skończył nam się ten cały turniej. E, nareszcie, po kilku odcinkach. On był w miarę fajny, ale mm, jak teraz um, w ogóle ten król wszystkiego, e, Sayo-sama, Zayo-sama po japońsku było, um, przyleciał, znaczy teleportował się. Um, w ogóle to było takie zaskoczenie, ale widać, że to jest człowiek, który, mm, to czy człowiek, istota, która jest jeszcze silniejsza od y, Beerusa i Champy. No i Berrus i Champa tutaj w ogóle oszaleli. Ale też tak, mm, jak ktoś oglądał, nie? I był japoński e, głos tej postaci i komuś to coś przypominało, nie? Ten taki głos trochę podobny. Gdzieś ja go słyszałem, nie? Ja też trochę myślałem, kurde, ja to gdzieś słyszałem. No i trochę po e, googlowałem w necie. Gość albo no kto tam e, podkłada, bo ja już nie, nie powiem, czy to gość, czy to e, dziewczyna, czy to chłopak, bo na serio Japończycy mają różne mm, barwy głosu. Ale osoba, która podkładała głos właśnie pod króla wszystkiego, ta sama osoba podkładała głos w Pokemonach pod y, głos Mew, albo pod głos, jakby ktoś bardziej kojarzył, Caterpiego, czyli tego Pokemona ja typu jajko, które zawsze nosiła ta ruda na plecach w tym worku. Okej, także król wszystkiego um, jest w miarę pozytywną na razie postacią. W ogóle znowu zobaczyliśmy, że Goku jest y, przygłupawy i on nie rozumie mm, całej sytuacji, jaka jest powaga w ogóle tego spotkania z nim. I on sobie tak na luzie podchodzi i chce mu dać cześć. No to jest taki prosty chłopak, no. I to właśnie jest to, co się nigdy nie zmieniło przez wszystkie serie Dragon Ball i niech się nie zmienia, bo taki Goku powinien być. Taki jest Goku w ogóle zapamiętany zawsze.
I to mi się w miarę podobało, że ten król tak, tak na niego spojrzał i że je-, jesteś ciekawą osobą, tak do niego powiedział. To było takie, przemyślałem, że może, może kiedyś, um, ten król go wezwie do siebie, może ten król będzie go trenował dalej, jeszcze bardziej w jakichś tajnikach, y, bardziej i dalej niż Berrus, czy tam Whis, co to teraz robi. Ym, możliwe. Kiedyś, y, jak był w zaświatach i, i mm, trenował u Kaito, to mm, ich król tamtych wszystkich bogów też miał go trenować po jakimś tru-, turnieju, więc może to jest, to będzie taka sama, em, sytuacja. To znaczy wtedy to tamten król się jakoś, y, z tego wykaraskał i go jednak nie, nie ćwiczył. Ym, ale może tam będzie. Zobaczymy, co to będzie. No i niestety pod koniec rzekło się, że będzie następny turniej i nie jestem z tego typu z-, mm, zadowolony z tej wieści, ponieważ takie ciągle turnieje, turnieje, turnieje to nie jest to, na, na co ludzie czekali po tylu latach, po, Dragon, po zakończeniu Dragon Ball Z. I w ogóle według mnie, no może to teraz zaboleć wiele osób, ale dla mnie ciekawsze akcje się działy już w tego typu odcink-, w tylu, w tylu odcinkach, które już były pokazywane z, z Super. I powiem wam, że na tyle odcinków lepsza akcja się pokazywała już w G T. G T, którego część nie znosi, część wielbi, część uznaje, że w ogóle nie istnieje. Ja uznaję, że to była dobra seria, bo podobał mi się Super Saiyan czwarty. Czwarty poziom. No, bardzo mi się podobał. Wtedy to było wow. No, także tam już jakaś akcja była. Tutaj jest dalej, kurde, wałkowanie takich nudów. I teraz jak jest ten, mm, przystój po turnieju i będzie za jakiś czas następny turniej, to mam nadzieję, że coś fajnego się jeszcze wydarzy. I ten turniej następny będzie w cholerę daleko, yy, i w ogóle zapomniemy w ogóle o turn-, o tamtym turnieju i sobie wtedy przypomnimy, jak się on pojawi. Bo nie chcę, żeby było turniej po turnieju. To jest zbyt mozolne i nieapetycznie się to ogląda, ponieważ mamy już dość. Ja mam dość, chyba większość, um, osób, które ogląda Dragon Ball Super, to już ma jak na razie dość turniejów. Um, co do jeszcze tego młodego Saiyanina, e, w ogóle mnie zadziwiło, że on po turnieju podszedł do Vegety i, e, zaoferował mu tą podróż na jego, e, rodzinną planetę i nazwał go mistrzem. W ogóle Vegeta był taki, mm, nie tyle co za-, niezapokojony, czy coś w tym stylu, co był taki niepewny, drażliwy, a może zdenerwowany tym, że jednak o, za dobrze z nim postąpił. W końcu on zawsze był taki nie do końca dobry charakter, nie?
Ale fajne, fajny taki akcent, nie? Za dużo znowu tego nie, kurde. Ale to nieważne. Ważne jest natomiast to, że w końcu pojawił nam się y, super smok ze smoczych kul. Jednak moje przypuszczenia były daremne, ponieważ to nie był typowo jakiś wąż, to był taki po prostu dłuższy um, smok. No, on mi bardzo przypomniał um, srebrnego smoka z Yu-Gi-Oh! Tego, jeżeli ktoś pamiętał, Seto Kaiba go używał często. Jak coś, to nawet wrzucę w postprodukcję zdjęcie jego, o, o kogo mi tak się rozchodzi. No i tego typu to jest właśnie ten smok nowy. I kurde, kreska przy nim była taka no nijaka według mnie. I w ogóle ten smok był też taki do dupy, no. Ja już wolę tego typu smoki jak... No Shenron to wiadomo, on jest taki kozacki, on jest już długo z nami, więc do Shenrona się mm, przyzwyczaiłem, ale już wolę coś takiego jak e, Nanamek był. Um, znowu teraz przy, sobie nie przypomnę nazwy, ale w którymś to wcześniejszym odcinku go wspominałem, więc wtedy pamiętałem, teraz już nie. Ale wiecie chyba, o kogo mi chodzi. E, także był taki nijaki ten smok. Ale co najważniejsze jest e, dziwne, strasznie dziwne życzenie Beerusa. Czy to specjalnie zrobił, w ogóle czy specjalnie okłamał e, tą Bulmę, że Bulma się go pytała, co on sobie zażyczył. On powiedział, że chciał super wygodne łóżko, wygodniejsze od mojego, które teraz posiadam, nie? Ona się tak zdenerwowała. Kurde, jak ty możesz o takim czymś myśleć? To możesz zrobić takie dobre tutaj pomysły wpaść, a tu takie gówno żeś zrobił, no. A tak naprawdę Berrus zamarzył, żeby wskrzesić Ziemię z szóstego wszechświata. I może to było takie mm, braterskie jakieś uczucie, które jeszcze darzy do Champy, że to jednak jest brat, no i chce, żeby mu się jakoś dobrze żyło. A może po prostu też jest ciekawy um, zderzenia różnych wszechświatów, tym bardziej, że teraz ich będzie aż dwanaście. Cholera, ale dwanaście wszechświatów to będzie masakra. No nic, tyle na razie wiemy, że Berrus po wylądowaniu, czy nawet przed trochę wylądowaniem powiedział do Luisa, że Champa teraz jest mu winny przysługę. Jaka to będzie przysługa, przysługa późniejsza od Champy, żeby to wyrównać ten rachunek? Zobaczymy w przyszłości.
A to, co już poruszałem przed chwilą, w nowym turnieju zapowiedziane pomiędzy wszystkimi dwunastoma światami będzie się tyczył, więc to jest bardzo ciekawe, bo tym razem możemy, ba, będziemy na pewno widzieć jakieś jeszcze nowsze rasy i to będzie też taki pokazany kunszt um, pomysłów Toriyamy, na co on teraz wpadnie, ale też um, różne pytania się mi kręcą w łbie. Na przykład, czy zobaczymy inne wersje naszych znanych już bohaterów z szóstego świata, no bo jak już wcześniej wspominałem, um, Bis, to znaczy nie Bis, tylko Berrus um, zapragnął, to znaczy nie zapragnął, po prostu zażyczył sobie, żeby wskrzesić tamtą ziemię szóstego świata. No i tam może być tak, że będą te same osoby, tylko że będzie historia ich inna. Hmm. I to mnie też zastanawia dość, dość mocno, jak to będzie się toczyło, jak to będzie później wyglądało. O, może na przykład nie będzie Gohana, Gohan gdzieś umrze jednak. Jest mnóstwo wersji, a może to, że tam będzie jakiś słabszy Piccolo, albo może jeszcze mocniejszy Piccolo, może Piccolo złączy się z większą ilością Nameczan, bo on u nas tylko się złączył z Neidem i Kami, a tam może z kimś więcej. I dużo takich pytań. Na przykład też, czy przez to, że dwanaście światów teraz będziemy mieli w następnym turnieju, może nie teraz, ale w następnym turnieju, może powróci Future Trunks, którego znamy z Cell Sagi. To był fajny jakiś taki powrót do przeszłości, zobaczyć znowu Trunksa, ale myślę, że to jest takie, takie niepewne, ale to tak stuprocentowo może nie aż niepewne, ale takie dziesięć procent, że to się pojawi. dziesięć procent tylko daję, bo Akira mm, bardzo często zapomina bohaterów, które już dał do serii Dragon Ball. To już mówiłem z tą na przykład ym, dziewczyną u, znaczy kurde, u genialnego żółwia. Tą, co jak się wkurzała, to była blondyna, a jak była spoko, to miała mm, granatowe włosy, czy tam fioletowe. O niej też zapomniał, no i do dzisiaj jej nie widzimy w serii. Więc może o Trunksie też mógł zapomnieć. Ale też może zobaczymy Future Gohana, czyli Gohana z, ze świata tego mm, Trunksa.
No bo jak wiemy, jeżeli światy inne są, to może też yy, u nich inaczej czas prze-, przelecieć, nie? W jednym świecie będzie to dłużej trwało, um, na przykład ten rok, czy coś, czy jakieś dwa lata, a w drugim będzie czas zapieprzał, więc może jak będzie Akira chciał, albo ten, który mi pomaga, nie pamiętam już um, imiona i nazwiska tego gościa, ale um, okur... kurna. Ale akurat to jest człowiek, który jest mega fanem Dragon Balla i może on pamiętać o tym, bo to jest tak jakby główny rysownik, Akira tylko e, go nadzoruje. Może on będzie pamiętał o tym, żeby na przykład dać coś takiego jak tego Trunksa czy tego Gohana, żeby to był taki miły akcent. Co teraz jakaś większa przerwa od akcji? Może, może teraz właśnie będzie jakaś większa przerwa od jakiejś takiej akcji typu turniej, a wreszcie zajmą się czymś porządnym, no bo nie... Powiedzmy to sobie prosto w twarz. Dragon Ball Super teraz, akurat na tym poziomie, na tym mm, przedstawieniu te, tego całego świata, potrzebuje odetchnąć od mm, takich rzeczy jak ten turniej, jak te światy i tak dalej. Ale nie za bardzo też. To może się tak lekko podpinać pod to, co się teraz będzie działo, ten jakiś szósty świat, ale lekko, nie za mocno. Ale jedno, co jest bardzo potrzebne teraz Dragon Ballu, to Dragon Ball Super potrzebuje teraz dobrze napisanego antagonisty. Kogoś w typu jak był Cell, jak był Buu. Więc no, potrzebujemy kogoś takiego, bo teraz jest jakby e, taki mega niedosyt wszystkich fanów. I jakby teraz takie coś weszło, jak taki mega dobry, dobrze napisany, dobrze wstawiony antagonista, człowiek perfidny, zły, no nie musi być człowiek, wiadomo, jakaś tam rasa, ale perfidny, zły i mocny i wszechmocny taki, że um, Goku nie zamieni się w Super Saiyana Blue, e, włączy Kaiokena już po nim, tylko tak, żeby się trochę zadziało, trochę pobiło. Może wreszcie Gohan y, wróci do swojej formy po tym wszystkim. W końcu e, po wskrzeszeniu Frizy e, chciał wrócić do treningów. Może uda mu się wrócić do tego, żeby móc znowu odpalać tryb Mystic. A może nawet trochę przeskoczy w górę, no. Może zobaczymy go u Whisa. Whis jest akurat na tyle w porządku, że on mógł nawet Gohana szkolić, chyba nawet Piccolo. Ale Piccolo jest na tyle chyba zadumny, żeby go o coś takiego prosić.
W ogóle jaka beznadzieja. Mówię teraz, że on jest za dumny. A zawsze się myślało, że Vegeta jest mega dumny i nikogo nie poprosi, a akurat poprosił Whisa o to. Czyżby Piccolo był teraz najbardziej mm, dumną siebie postacią? Możliwe. Ja bym nawet nie narzekał, Piccolo był taką dość wcześniej postacią um, pewną siebie do, do, do jakiegoś takiego przeskoku w jego mózgu, że ma tego swojego przyjaciela, niby nie przyjaciela, Gohana i się trochę rozkleił, ale może wró- wraca do tych swoich takich um, przyzwyczajeń wcześniejszych. Może nie aż takich mocno wcześniejszych, że będzie wszystkich zabijał albo dręczył, albo być taki mega wredny, bo w końcu ma w sobie Kamiego. No i to jakby tyle chyba w tym temacie. Właśnie, turniej ma się odbyć za jakiś czas. Tutaj jeszcze sobie podpisałem. A w ogóle co teraz y, widziałem na koniec odcinka i pewnie widzieli to każdy, widział to każdy, kto został na koniec odcinka, to, że um, y, Mista Satan, czyli po naszemu polskim dawnym e, lektorze Herkules, e, poprosił Monakę o to, aby była, aby był, bo Monaka to, aby był twarzą siłowni jego. I Monaka też chyba będzie e, przez pewien czas na ziemi teraz zawita, więc to też jest bardzo ciekawe. W ogóle na koniec um, z tym Monako. Monaka się okazuje być jakimś swego rodzaju doręczycielem, czy kimś takim e, kurierem, bo jak już ubrał swoje ciuszki i widać było go u Beerusa, to właśnie coś, coś tego typu był. Ale Berrus go kurde ozłocił, ale mówi, mówi mu jedno, że on jeszcze będzie wzywany, więc to nie jest jego takie jedno um, spotkanie z Goku i na pewno długo, długo, długo jeszcze będzie w tej serii i to chyba dobrze. Na początku jakoś go nie za bardzo lubiałem, ale teraz coraz bardziej się do niego przekonuję. Um, właśnie, to jest takie też dobre pytanie, czy zrobią przeskok w czasie do takie przyspieszenie, żeby mm, minęło niby tam te kilka lat i z odcinka na odcinek, nie? I znowu turniej. Bo też mogą tak zrobić. Oni teraz mogą prawie wszystko zrobić, bo domknęli temat jakby główny i teraz mają luzy, mogą konkretnie polecieć z pomysłami. Ja bym nie chciał właśnie tego, żeby właśnie przyspieszyli czas i turniej, żeby się już pojawił. Nie chcę tego totalnie. Mam dość turniejów.
I czy to nie za podobne z tym turniejem fanowskim? Właśnie tutaj patrzę sobie w te em, moje notatki, właśnie je czytam. A właśnie co do tego turnieju, że dwanaście światów, et cetera, et cetera, wielki turniej. A to mi strasznie mm, przypomina fanowską wersję Dragon Ball Z Multiverse, gdzie tam było Multum Universum, nie? Że tam siedemnasty świat, osiemnasty świat, szósty świat. Było od cholery światów, nie? I był taki dupny turniej. I to tak powoli mi się przekształca właśnie w to. I czy to nie jest złe? Czy to jest złe? Takie pytanie teraz mi nachodzi. Powiem tak, z jednego, z jednej strony nie jest złe, no bo akurat z tego, co czytałem, bo czytałem chyba pierwsze trzy e, epizody Multiversa i były bardzo nawet ciekawe i coś nowego wnoszące. Nie wiem, jak tam dalej się potoczyło, ale jeżeli tak zbierać po fanowskich Dragon Ballach, będą trochę tematu z tego, trochę tematu z tego, to mogliby zapożyczyć trochę z Dragon Ball A F. No, byłoby świetnie, no. Ale to się zobaczy. Mm, w ogóle piszcie, co wy uważacie z tym, że to jest takie podobne do fanowskiego Dragon Balla. I to tyle w tym temacie. Trochę się znowu rozgadałem, patrząc na zegarek. Mm, kurde. Miałem to utrzymać w takich dwudziestu minutach, niestety nie dało się. Do zobaczenia w kolejnych tego typu omówieniach, pewnie za tydzień, bo za tydzień będzie po nowym odcinku. Może coś fajnego się zdarzy. Siema, do zobaczenia.